Yeah, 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 yeah.
Cześć, ja jestem Krzysiek, zapraszam Was na dzisiejszy program z serii Stany. Bohaterem dzisiejszego wydania będzie stan Vermont. Zapraszam. Stan Vermont powstał czwartego marca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i jest czternastym stanem U S A. Graniczy z Kanadą od północy, Nowym Jorkiem od zachodu, Massachusetts od południa i New Hampshire od wschodu. Jego powierzchnia wynosi około dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów kwadratowych i zamieszkuje go około sześćset czterdzieści siedem tysięcy mieszkańców. Określany jest mianem Stanu Zielonej Góry. Mottem są frazy wolność i jedność oraz łacińska Stella quarta decima fulget, niech czternasta gwiazda świeci jasno. Hymnem jest pieśń Te Zielone Góry. Początkowo te tereny zamieszkiwali Indianie z plemion Abenaków, Irokezów i Algonkinów. W tysiąc sześćset dziewiątym roku przybyli na tę ziemię Francuzi z Samuelem de Champlain, którzy pięćdziesiąt siedem lat później utworzyli Fort Saint-Anne. W tysiąc siedemset dwudziestym czwartym roku Anglicy zbudowali pierwszą angielską osadę Fort Dummer. W okresie tysiąc siedemset czterdziestym dziewiątym do tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego gubernator prowincji New Hampshire Benning Wentworth przekazał na mocy wydanych aktów tereny dzisiejszego Vermont zamieszkującym je ludziom. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym roku tereny omawianego stanu uzyskały autonomię, a czwartego marca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Vermont stał się czternastym stanem U S A. Stan Zielonej Góry składa się z czternastu hrabstw. Stolicą jest miasto Montpelier, a gubernatorem jest sześćdziesięcioczteroletni republikanin Philip Brian Scott. Stan Zielonej Góry składa się z czternastu hrabstw. Stolicą jest miasto Montpelier, a gubernatorem jest sześćdziesięcioczteroletni republikanin Philip Brian Scott. Do pięciu największych miast stanu należą Burlington, South Burlington, Rutland, Essex Junction i Barre. Istnieją również duże tereny zabudowane, które ze względu na bardzo duży rozmiar nie zalicza się do miast. Do pięciu największych z nich należą Essex, Colchester, Bennington, Brattleboro i Milton. Dominują biali nielatynosi, a pod względem religii osoby niewierzące, na drugim miejscu katolicy, a na trzecim protestanci.
Jedną z wermonckich gałęzi gospodarki jest rolnictwo obejmujące hodowlę bydła mlecznego, leśnictwo, produkcję syropu klonowego, winiarstwo, uprawę jabłek i warzyw. Do innych gałęzi lokalnej gospodarki należą przemysł wytwórczy, przemysł energetyczny, usługi zdrowotne i ubezpieczeniowe. Ciekawą dziedziną lokalnej gospodarki jest rekreacja. Należą do niej atrakcje takie jak polowanie na zwierzęta, jazda na nartach i śnieżnych skuterach. Wartym uwagi jest również przemysł wydobywczy i przetwórczy marmuru oraz granitu. Do uczelni stanowych należą między innymi. Bennington College, Castleton University, Champlain College czy Goddard College. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Spotkamy się za tydzień na kolejnym programie z serii Stany, a za chwilę pięć dni info.